Cześć kochani, dzisiaj porozmawiamy o dialogach. Jest to kolejny odcinek edytorski. Bardzo Wam się spodobała ta seria i to ona wygrała w ankiecie na grupie pisarskiej. I jeżeli jeszcze nie jesteście na grupie pisarskiej, to znajdziecie link do niej w opisie. Bardzo Was zapraszam. Możecie tam znaleźć wiele różnych porad, dopytać się odnośnie do swojego tekstu i w ogóle dobrze się bawić i ogólnie przeżywać wraz z innymi pisarzami swoje pisarskie problemy. Dobra. Koniec tego product placementu po części. Przechodzimy do rzeczy. Na samym początku chcę poruszyć taką kwestię, która wydaje się być oczywista, ale czasami po prostu nie jest, czyli dialogi, wszelakie wypowiedzi po prostu bohaterów zaczynamy w nowym akapicie. Więc mamy, powiedzmy, zaraz do tego przejdę, pół pauzę i mamy wypowiedź. I potem jakby, jeżeli kończymy tę wypowiedź, to przechodzimy na przykład do narracji już w kolejnym akapicie. No i mówiłam, że wrócę do tej półpauzy. Najczęściej programy typu właśnie Word, jeżeli chcecie wpisać myślnik, no to właśnie wprowadzają dywis. My raczej tego nie chcemy, dlatego po prostu w symbolach najczęściej wyszukujemy półpauzę i potem musimy ustawić po prostu skrót klawiaturowy konkretny do tego, do tego, do tej półpauzy, bo tutaj kwestia jest taka, że później, jak już piszemy ten dialog, to pomiędzy, pomiędzy właśnie wyrazami ta, ten dywis, który jest na początku, zmienia się w półpauzę automatycznie. I to wygląda bardzo niechlujnie, kiedy na samym początku jest po prostu e, dywis, który jest po prostu krótki, wygląda jakby w ogóle tam nie pasował, a półpauza to jest już dłuższa i po prostu wygląda pięknie i, i ją trzeba wstawiać. Po prostu, żeby to wyglądało estetycznie. Przede wszystkim chodzi nam o to, żeby tekst bronił się też pod kątem tym formalnym, a nie tylko treściowym, bo za kontekst treściowy odpowiadacie Wy jako autorzy, ale no właśnie za formę też po części odpowiadacie Wy i czemu po prostu nie zrobić tego dobrze, tak żeby redaktor, który to czyta, to by się cieszył, że o proszę, pół pauzy, a nie dywizy. <laughs> Nie wiem, czy tak się redaktorzy cieszą. Ja przynajmniej jak dostawałam takie propozycje wydawnicze, to się cieszyłam. I teraz bardzo ważna kwestia, do której przejdę i to jest... Tutaj chyba jest najwięcej problemów i sama dokładnie na początku nie wiedziałam, jak to rozegrać. Dopiero podczas zajęć z przygotowania publikacji tak naprawdę dowiedziałam się, jak działają dialogi. W końcu ktoś mi kawa na ławę powiedział co i jak i ja tego potrzebowałam i teraz przekazuję to Wam. W takim razie, jeżeli już wprowadziłam cały ten przydługawy wstęp, no to przejdźmy do rzeczy. Teraz przejdziemy do tych trzech takich najważniejszych zasad dialogu i te trzy zasady skupiają się przede wszystkim na tym, Jak chcemy ten dialog stworzyć? Przede wszystkim mi do głowy przyszedł taki przykład, że na przykład <laughs> masło maślane. Ktoś mówi na przykład cicho, dajemy pół pauzę i wyszeptała Ola, kropka. I w tym momencie wyszeptała jest małą literą. Dlatego i nie dajemy kropki jakby po, po, po cicho. Ponieważ tutaj nawiązujemy do tego, że jest to czasownik, który wiąże się z mówieniem. Jest to czasownik, który wyraża właśnie to, żeby na przykład mówić cicho. No wiecie, o co chodzi, tutaj uciszyła ją powiedzmy, czy wyszeptała. I wtedy najczęściej po prostu nie dajemy kropki i traktujemy to małą literą. Na przykład, jeżeli inaczej by to wyglądało, dajmy na to, mielibyśmy zdanie typu cicho z wykrzyknikiem i na przykład krzyknęła Ola, no to wtedy to krzyknęła również jest małą literą, pomimo tego, że jest wykrzyknik, bo to, to, bo to, to, bo wciąż jakby krzyknąć jest, jest czasownikiem związanym z mówieniem, dlatego tak to zostawiamy. Natomiast jeżeli tego nie mamy, czyli jeżeli jest czasownik niezwiązany z mówieniem, to wtedy dajemy najczęściej kropkę i dużą literą go. Za przykład nadal wykorzystam Olę, więc mielibyśmy na przykład cicho, kropka, pół pauza, złapała mnie za ramię i na przykład schowałyśmy się za, za jakimś stołem, bo na przykład ktoś szedł, wiecie, o co chodzi. Więc tutaj ta czynność nie jest skupiona właśnie wokół mówienia, tylko wokół pewnej czynności, która niekoniecznie jest związana z tym, co jest powiedziane w dialogu. Wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję. No, po prostu dzielimy dialogi, gdzie mamy tam czasowniki związane z mówieniem i czasowniki niezwiązane z mówieniem. Cała filozofia. Kolejną i ostatnią kwestią na dzisiaj jest tak zwany, znaczy ja go tak nazwałam, dialog z wtrąceniem. A zatem jeżeli na przykład mielibyśmy cicho i bez kropki, pół pauza i wtedy na przykład wyszeptała do mnie, no już jakoś tak zmieniam to, żeby nie było, bo już nie pamiętam, co mówiłam wcześniej. <laughs> Więc potem, jeżeli to tylko chcemy wrzucić po prostu, takie zrobić właśnie takie wtrącenie, to nie dajemy kropki, tak to po każdym tam, jak wcześniej wspomniałam, jest kropka, a tutaj nie dajemy kropki i po prostu dajemy pół pauzę i lecimy dalej z tym, co mamy powiedzieć, jako wtrącenie, czyli cicho, on tutaj idzie. Więc y, mam nadzieję, że Wam to wytłumaczyłam, a nie zagmatwałam jeszcze bardziej. Y, skupiłam się przede wszystkim na tym, y, jak ma wyglądać y, ten czasownik, chociaż tak naprawdę pełne zdanie, dajmy na to, tutaj Wam zaprezentuję zdanie, które jakoś połączę z tych wszystkich, co wymyśliłam. No to pełne zdanie przede wszystkim jest oczywiście ta, ta wstawka Ta wstawka z czasownikiem jest zakończona kropką i później, jeżeli chcemy kontynuować ten dialog, no to dajemy już półpauzę i kontynuujemy mówienie bohatera dużą literą. I cała chyba filozofia w tym, żeby po pierwsze wyglądało to ładnie, a po drugie, żeby to spełniało takie funkcje, które ma spełniać, czyli po prostu zwracamy uwagę na to, co piszemy w tym wtrąceniu, że tak to ujmę, wtrąceniu w dialogu. Więc dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek również przypadnie Wam do gustu. No, jakby kolejny tydzień sesji <laughs> za mną, więc, więc ja idę do przodu. Mam nadzieję, że Wy też sobie radzicie, jeżeli jesteście studentami, jeżeli natomiast jesteście uczniami, no to życzę Wam miłych ferii. Bawcie się za mnie, <laughs> bo teraz są ferie, prawda? Bo był ruch. A jak jest ruch na Zakopane, to znaczy, że zaczynają się ferie. Tylko nie wiem, czy wasze, czy u mnie w regionie. Małopolska chyba teraz. No nieważne. W takim razie dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!